Rozgrywki Orlen Ekstraligi Kobiet wchodzą w decydującą fazę. Do końca rozgrywek zostały tylko 4 kolejki. W miniony weekend dwie najlepsze ekipy w lidze musiały się mocno postarać, by wygrać z zespołami walczącymi o utrzymanie. Zobaczmy zatem wszystkie trafienia z 18. kolejki. Trudną przeprawę w Radomiu z ostatnią drużyną w tabeli miał GKS Katowice. Twardy orzech do zgryzienia miały też mistrzynie Polski, które podejmowały u siebie walczące o utrzymanie piłkarki Medyka POLOmarket Konin. Górnik Łęczna w celu przełamania złej passy udał się do Gdańska, gdzie zmierzył się z drużyną AP Orlenu Gdańsk. To był bardzo ważny mecz dla podopiecznych Roberta Makarewicza w walce o tytuł, co potwierdziły w spotkaniu piłkarki z Lubelszczyzny. Najpierw w 40. minucie Klaudia Miłek idealnie dograła do Klaudii Fabowej, która strzałem głową wykończyła akcję. Był to 12. gol słowackiej zawodniczki w tym sezonie. 20 minut później tym razem Fabowa podała w tempo do Oliwii Rapackiej, która pewnym strzałem trafiła do siatki, ustalając wynik meczu na 2-0 dla Łęcznianek. Jedne z pretendentek do tytułu, piłkarki GKS-u Katowice, zagrały w Radomiu z tamtejszym Hydrotruckiem. Podopieczne Karoliny Koch w potyczce z Beniaminkiem nie miały łatwego zadania. Wszystko zaczęło się w 25. minucie. Po rzucie wolnym z prawej strony boiska zawodniczka z Radomia, Wiktoria Orłowska, świetnie zachowała się w polu karnym i otworzyła wynik meczu. Do wyrównania niespełna 10 minut później doprowadziła Nikola Brzęczek, która wykorzystała podanie Klaudii Maciążki. Kolejne trafienia oglądaliśmy w drugiej odsłonie gry. Nicole Zając popisała się przepięknym strzałem z dystansu, zdobywając tym samym swoją pierwszą bramkę w barwach GKS-u. Za chwilę katowiczanki dołożyły kolejne trafienie. Tym razem za sprawą Amelii Bińkowskiej, która skutecznie dobiła piłkę po strzale Patrycji Kozarzewskiej. Beniaminek jednak nie zamierzał się poddawać. W końcówce spotkania Amelia Chmura zmniejszyła prowadzenie zespołu z Katowic. Na boisku zrobiło się bardzo nerwowo, ale ostatecznie podopieczne Karoliny Koch utrzymały korzystny wynik i dopisały na swoje konto kolejne 3 punkty. W Sosnowcu Czarni podejmowali u siebie Śląsk Wrocław. Już w 5. minucie błąd w defensywie wojskowych wykorzystała Alicja Materek. Prowadzenie na 2-0 jeszcze przed przerwą podwyższyła Zofia Buszewska, która wykorzystała niepewną interwencję bramkarki z Wrocławia.
Ta sama zawodniczka po przerwie idealnie wykonała jedenastkę, strzelając trzeciego gola dla sosnowiczanek w tym meczu i tym samym została najskuteczniejszą zawodniczką czarnych w tym sezonie. Podopiecznych Piotra Jagiełły było stać już tylko na trafienie honorowe. W 84. minucie bramkę zdobyła Klaudia Adamek. Jagiellonki w 18. kolejce wybrały się natomiast na teren Beniaminka z Tczewa. Strzelanie w tym spotkaniu zaczęły przyjezdne. W 30. minucie bramkę zdobyła Aleksandra Nieciąg. Do wyrównania w drugiej połowie meczu doprowadziła Magdalena Sobal. Emocje trwały do samego końca. Gola na wagę zwycięstwa dla AZS-u w ostatnim kwadransie spotkania strzeliła Agnieszka Derus. Na stadionie przy ulicy Milionowej w Łodzi mistrzynie Polski gościły u siebie walczące o utrzymanie piłkarki Medyka POLOmarket Konin. Wynik tego spotkania otworzyły przyjezdne. W 44. minucie rzut karny wykorzystała Anna Gawrońska. Taki rezultat utrzymywał się do 74. minuty. Wprowadzona z ławki Wiktoria Zieniewicz podała w pole karne, gdzie świetnie odnalazła się Dominika Kopińska, która pokonała bramkarkę Medyka. 3 minuty później kolejna rezerwowa zawodniczka, tym razem Dominika Gąsieniec, została sfaulowana w polu karnym, a Dominika Kopińska wykorzystała rzut karny. Snajperce z Łodzi jednak było mało i jeszcze w 83. minucie dorzuciła kolejne trafienie i tym samym skompletowała na swoim koncie w tym spotkaniu hat-tricka. Rezultat spotkania na 4-1 dla podopiecznych Marka Chojnackiego w końcówce meczu ustaliła Anna Rędzia. Na koniec obejrzeliśmy mecz w Bydgoszczy, gdzie tamtejszy Sportis zagrał z Pogonią Szczecin. Piłkarki Dumy Pomorza objęły prowadzenie już w 11. minucie. Gola z rzutu karnego strzeliła Patrycja Michalczyk. Do remisu w drugiej części spotkania po bezpośrednim strzale z rzutu rożnego doprowadziła Paulina Oleksiak. Pogoń szybko odpowiedziała rywalkom za sprawą bramki Roksany Ratajczyk. Apetyt szczecinianek rósł w miarę jedzenia i za chwilę podopieczne Roberta Dymkowskiego podwyższyły prowadzenie na 3-1 po trafieniu Karoliny Łaniewskiej. W 85. minucie autorką czwartej bramki dla Dumy Pomorza była Natalia Oleszkiewicz. Sportis walczył jednak do końca. 3 minuty przed końcem regulaminowego czasu gry do siatki trafiła Katarzyna Glinka, zmniejszając rezultaty porażki. Gieksa wygrała po zaciętym spotkaniu z Hydrotrakiem Radom 3-2. Mistrzynie Polski musiały się sporo napracować w potyczce z Medykiem POLOmarket Konin. Ostatecznie wygrały to spotkanie 4-1.
Czarne po wygranej ze Śląskiem zaliczyły dopiero trzecią wygraną w tym roku. Przełamał się Górnik Łęczna, który wygrał z AP Orlenem Gdańsk 2-0. Na szczycie ligowej tabeli bardzo ciekawie. Na pierwszym miejscu drużyna TME SMS Łódź, a na drugim z taką samą liczbą oczek na koncie plasuje się zespół GKS-u Katowice. Na trzecim miejscu Górnik Łęczna, który pozostaje w walce o tytuł. Tuż za podium Jagiellonki, którym po piętach cały czas depcze Pogoń Szczecin, która zanotowała siódme zwycięstwo w tym roku. W następnej kolejce na wszystkich boiskach z pewnością będzie bardzo ciekawie. Interesująco zapowiada się na pewno potyczka AZS-u UJ Kraków z mistrzyniami Polski.